Baśń z Tajwanu, A Folktale from Taiwan, o cioci Tygrysicy, The Tiger Aunt. Siostry, The Sisters. Dawno, dawno temu dwie młode siostry mieszkały z ich kochającymi rodzicami w odległej części Tajwanu. Once upon a time, two young sisters lived with their loving parents in a remote part of Taiwan. Pewnego dnia mama i tata musieli wyjechać w interesach na kilka dni. One day, Mom and Dad had to go on a business trip for a couple of days. A więc pouczyli swoje dwie urocze córeczki, aby pilnowały domu i nie otwierały drzwi nikomu obcemu. And so they instructed their two lovely daughters to watch the house and not to open the door to strangers. Oczywiście, odparły siostrzyczki z entuzjazmem, podczas gdy machały rodzicom na do widzenia. Got it, replied the sisters enthusiastically as they waved goodbye to their parents. Ciocia Tygrysica, Tiger Aunt. Pod niewiedzę dzieci jednakże, unbeknownst to the children, however, było tak, że tuż za pobliskimi krzakami starożytny duch tygrysicy chował się i obserwował to wszystko. However, was that just behind some bushes an ancient tigress spirit was hiding and watching. Duch po tysiącach lat bardzo trudnych treningów stał się złą wiedźmą tygrysicą. The spirit, after thousands of years of difficult training, had become an evil tiger witch.
A jej okropna specjalność and her awful speciality pożeranie dzieci, eating children. Wiedźma odczekała, aż rodzice nie byli już w zasięgu wzroku i wyłoniła się ze swej kryjówki, aby zapukać do drzwi sióstr. The witch waited until the parents were out of sight before emerging from her hiding place to knock on the sisters' door. Aby zwabić dzieci do wpuszczenia jej, przyniosła ze sobą słodkie smakołyki. To entice the children to let her in, she brought with her some sugary treats. Kim jesteś? Dziewczęta zapytały tygrysiej wiedźmy. Who are you? The girls asked the tiger witch. Jestem ją, two waszą starą ciocią, ciocią tygrysicą. I am your great aunt, the tiger aunt. Doszło w odpowiedzi. Came the reply. Przybyłam do was na prośbę waszych rodziców, aby z wami zamieszkać podczas ich nieobecności. And I have come on the request of your parents to come stay with you while they are away. I zobaczcie, co przyniosłam dla was ze sobą. Cukiereczki. Also, what I have brought with me, look. Candies. Usłyszawszy to i zobaczywszy te smakołyki, dziewczęta porzuciły swoją straż nad domem i zaprosiły swoją tygrysią ciocię do środka. Hearing this and seeing the treats, the girls dropped their guard and invited their tiger aunt into the house. Ciocia tygrysica zapewniła obie siostry, że dopilnuje, aby były bezpieczne. The tiger aunt assured the sisters that she would keep them safe.
Zostanę z wami na noc, powiedziała. W ten sposób nie będziecie się bały ciemności. I will stay the night with you, she said. That way you won't be afraid of the dark. Długa noc. Long night. Głęboko w środku nocy, fast forward to the middle of the night, starsza z dwóch dziewczynek przypadkowo się obudziła. The elder of the two girls woke up by chance. Kiedy otworzyła oczy, when she opened her eyes, ku jej przerażeniu, much to her horror, ujrzała ciotkę tygrysicę pożerającą jej siostrę jednym wielkim kęsem. Starsza siostra stoczyła ze sobą wielką walkę, aby nie wykrzyknąć. The older sister fought hard not to scream. Kiedy się uspokoiła, when she calmed down, udawała, że nie zauważyła zniknięcia swej siostry. She pretended not to notice her sister's disappearance. I poprosiła, żeby mogła wyjść do toalety. And asked to go to the outhouse. Kiedy znalazła się na zewnątrz, szybko wspięła się na drzewo, tak aby być poza zasięgiem ciotki tygrysicy. Once outside, the older sister quickly climbed up a tree, well out of the reach of the tiger aunt. Kiedy zła tygrysica, wiedźma, w końcu zauważyła, when the wicked tiger witch finally noticed, była wściekła. She was furious i zażądała, żeby dziecko zeszło na dół natychmiast. And demanded that the child climb down the tree immediately.
Ale wiesz, ciociu, wyjaśniła mała dziewczynka. You know, the young girl explained. Jeżeli przygotujesz trochę gorącego oleju z orzechów ziemnych, żeby mnie doprawić, będę smakowała dużo lepiej. If you prepare some piping hot peanut oil to season me with, I would taste much better. Pomyślawszy, że to całkiem porządna porada kulinarna, ciocia Tygrysica przystała na tę propozycję i zaczęła podgrzewać garnek z olejem z orzeszków ziemnych. Thinking that this was a very pretty decent culinary advice, the tiger aunt obliged and began heating up a pot of peanut oil. Ciocia pokonana. Tiger Aunt defeated. Kiedy to zostało skończone, dziewczynka zaproponowała, żeby przynieść kadź z olejem do drzewa i wciągnąć ją przy pomocy liny, tak aby mogła natrzeć się tym olejem. When this was done, the girl suggested bringing the vat of oil up to the tree with a rope so she could apply the oil herself. Tygrysica po raz kolejny przystała na i tę propozycję. Ale kiedy dziewczyna dostała w swe ręce garnek, natychmiast wyla- wylała wrzący olej na oczekującą z zapałem wiedźmę, która nie mogła się doczekać swojego posiłku pod drzewem. The tiger again obliged, but when the girl got the pot, she immediately poured its boiling content on the eager witch, anticipating her meal just beneath the tree. W ten sposób, mimo że utraciła swą młodszą siostrzyczkę, mądra dziewczynka pozbyła się złego ducha tygrysiego, który już nigdy więcej nie mógł upolować żadnego niewinnego dziecka w Tajwanie.
And thus, even though she had lost her younger sister, the clever girl eliminated the evil tiger spirit, who could no longer prey upon innocent children in Taiwan. Bye.